In theaters this autumn.
Jak ci Czejeni tak nasz, naszą dolinę. Wiesz, Rybka, naszą dolinę.
Nie przypominaj! Kiedy to było? W środę czy w czwartek?
Everything changed.
To pastor już nie chce wrócić do miasta? Nie chce być dalej pastorem?
He has been chosen.
Ja chcę, ja chcę wstąpić w wasze szeregi. Czy jestem godzien? Tak? Boże, jak łatwo mi idzie!
With great power comes great responsibility.
Sancho, ja wiem, co będę robił.
Co?
Sancho, muzyka! Rozumiesz?
Everyone has secrets.
Pani nie kłamie, pani jest w ciąży.
Good versus evil.
Może ewentualnie bym wzięła kogoś na zastępstwo.
A kogo?
Może ty byś chciała.
Even in the dark, there is still hope.
No.
A w ogóle jak go rozpoznamy?
No jak? Zaufaj mi, mam swoje czejeńskie sposoby. Czejen, który dopiero co zapłodnił białą kobietę, nie umie tańczyć.
Earth as we know it will never be the same. There is nowhere to hide.
Tylko to dwoje łączy nierozerwalna więź do czasu.